Witam z Retro-Piwnicy. Mamy spokojną noc, godzina pierwsza, nawet parę minut już po pierwszej. Zatem pomyślałem, że może warto by sobie w coś zagrać. W coś takiego na luzie. No i akurat wpadła mi w ręce gra Screamer 4x4 i podejrzewam, że mogą być tam fajne tryby gry. Chciałbym przede wszystkim coś takiego właśnie swobodnego, żeby można było poprzemieszczać się po prostu gdzieś tam w terenie. No i myślę, że ta gierka potrafi dostarczyć takich wrażeń. Zatem już odpalam ją na mojej maszynie testowej. Jak widzicie, tutaj już na dole czerwona ikonka od ATI, a dopiero co na tym sprzęcie testowałem Riva TNT 2 Ultra. Zatem jak widać, żadna karta tutaj na dłużej nie usiedzi w tym sprzęcie. Jest tak duża rotacja, że praktycznie co odpalam komputer, to sobie zmieniam kartę, sprawdzam jakąś inną. Dobra, mamy ikonkę Screamera na pulpicie, zatem możemy odpalać. Zobaczymy, jak ta gra się prezentuje i jak sobie tutaj w nią chociaż chwilę zagrać, zobaczyć, jakie tryby ma jazdy. Zatem już odpalam. Widzę, że tutaj są różne możliwości włączenia w trybie Direct 3D, w trybie Glide oraz OpenGL. Z racji tego, że to karta ATI, no to wybierzemy Direct 3D. Czekamy, aż się uruchomi. Może deko pogłośnie. Nie wiem, jak to będzie słychać. Może nawet być za głośno. No tutaj to cokolwiek, byle tylko dojść do tych trybów jazdy. Mam jakiś tutorial, free drive, to pewnie to by mnie najbardziej interesowało. Jakieś mistrzostwa, Trophy, Pathfinder. No to może zacznijmy od takiej wolnej jazdy. Zobaczymy, co tu można śmignąć sobie gdzieś w terenie. Tu jakaś mapka nam się obraca. Patrzymy, czy coś innego. To chyba tylko dwie są do wyboru. No dobra, niech będzie taka na przykład.
Możemy sobie wybrać, w jakim czasie chcemy. Nocą, a może nocą, albo nie. Pierwsza jazda niech będzie w ciągu dnia. Ewentualnie później sobie możemy coś zmieniać. Tu jakieś dwa auta widzę są. Niech będzie taki Land Rover Defender. No i drive. O, jest autko, dobre. O proszę. I tak na spokojnie można sobie przemierzać jakieś duże obszary piaszczyste, trawiaste, zadrzewione. To pewnie tak tylko troszeczkę jazda bez celu. No ale tu można, widzę, jakieś w terenie nawet jakieś zrywy porobić, czy może jak się trafi jakaś górka większa, to uda się podjechać. Gra zdaje się chyba w 800 na 600 się uruchomiła, czyli chyba zgodnie z rozdzielczością pulpitu. O, przewrócił się nawet. Na chwilę się przewrócił ten Land Rover, ale się podniósł. Żebym dojechał do końca świata. Spójrzcie, bo dalej, dalej nie da się jechać po prostu. Tak, tu jest koniec świata. To jest krawędź. <laughs> Ale miejsce znalazłem od razu. Czyli ta plansza tam kwadratowa, co się obracała, to faktycznie jest takim kwadratem ograniczonym. I pewnie kawałeczek przed przepaścią po prostu nie da się podjechać do krawędzi. No to bardziej takie równiny. Myślałem, że może będzie teren bardziej górzysty. O, ale łatwo go podnieść. On jak się przewróci, to wystarczy troszeczkę na bok i przygazować i sam się podnosi. A da się wjechać? Nie da się. Nie da się wjechać. Wycofajmy. O, już chyba się troszeczkę uszkodził ten samochodzik. Dobra, wsteczny. Troszeczkę zaczął kopcić. Nie wiem dlaczego. Być może dlatego, że uderzyłem. <laughs> Także mamy urozmaiconą troszeczkę jazdę. No teraz to wprost w kamerę daje ten dym i nic kompletnie prawie nie widać było. Ła. Dobra, a może zobaczmy jeszcze tą drugą planszę, ten kwadracik. Free drive.
To było to? Nie, ja to wybierałem chyba. Dobra, teraz to niech będzie. Może to. No i auto może być to samo. Jak to będzie wyglądać teraz? Taki troszkę zmierzch, wieczór. A może da się światła włączać? O, literka L, faktycznie da się. No, to na światłach to fajniej. To jest dopiero urozmaicenie. Myślałem, że nie ma czegoś takiego jak światło, ale jednak jest tutaj. No, taka wieczorna jazda na światłach to fajnie. Tu już jakieś górki nam się zaczynają, możemy sobie podjeżdżać i pewnie łatwiej go wywrócić na takich podjazdach. O, chyba za długo przytrzymałem klawisz jakiś. No dajesz, dajesz, nie da rady podjechać. Spróbujmy w drugą stronę, tam są te wzniesienia chyba troszkę mniejsze. No taka jazda bez celu. Ograniczona jedynie tym kwadratem planszy. Gdzieś tam, hen, hen daleko. Tu jaka górka, spójrzcie. Próbujemy podjechać, ale coś mnie spycha na dół. Chyba po prostu za duży kąt podjazdu jest i nie da rady tak atakować. Chociaż pomału. Nie, już dalej nie chce iść, już stacza się do tyłu. Dobra, cofamy. Zresztą sam cofnie, wystarczy puścić gaz. Teraz rozpędźmy go. No, przewrócił się. Nie, to już tak go chyba nie podniosę, jak już się zatrzyma. Chociaż jeszcze próbuję się tam przetaczać troszkę. Nie, już nie da rady. Dobra, zobaczmy jakiś inny tryb. Mistrzostwa to może na koniec. Weźmy tropi. No i tu po prostu potwierdzamy, już zobaczymy tylko, na czym to mniej więcej polega. Czyli światła włączamy. Aha, i musimy przejeżdżać, zdaje się, przez te pomiędzy dwoma takimi pachołkami. Czyli musimy dobrze wypatrywać tych
Be a little cautious.
Good start.
Tych o. A tam taki cień jakby jedzie.
The next part will be easy.
On pokazuje, którędy mniej więcej jechać. I żeby go nie zgubić, to można by wzorować się na tym i próbować za nim.
Ease up.
Taki samouczek prawie troszeczkę. Chociaż...
Rock and roll.
No próbuj, próbuj, dawaj. Pod górę. Tamten podjechał, to ja też muszę. O, jakoś poszło.
Be a little cautious. Come on, you can do it.
Tu wolniej. No tamten jakoś tak szybciej tam śmignął. Dawaj, bo nam ucieknie i nie będę miał za kim później jechać.
Take it easy through here.
Gdzie on tu przejechał? Tędy, tak? Tu w lewo. Tutaj pomiędzy.
Be a little cautious.
A teraz?
Almost there.
A tu jest, dobra. <laughs> Naprawdę trzeba się czasem wpatrywać, gdzie są te słupki. A tu już jest finish, tak?
Congratulations!
No dobra, udało mi się <laughs> przejechać to coś. Dobra, a ten jeszcze jeden tam był ten tryb jazdy. Accept. Pathfinder. Sprawdźmy to. Tutaj już może nie. Albo całkiem nocą. O, niech będzie całkowita noc. Dobra. No, tu już z automatu mi światła chyba odpalił, bo jak jest noc, to musi na światłach. A tu już co, nie widać tych słupków? Gdzie mam jechać? <laughs> Przed siebie? Czy mam szukać tego? No nie wiem, gdzie mam jechać, po prostu jadę przed siebie. Troszkę nim zarzuca. O, zaraz się przewróci. Ale szybko się podniósł. No, albo zaraz będzie leżał. No w nocy to jest taka specyficzna jazda. Troszkę. O, ale wyskok jeszcze zrobił. Dawaj pod górkę. Może coś być z tyłu. Szkoda, że jakiejś wody tutaj nie ma, żeby dało się na przykład do wody wjechać. Urozmaicenie troszeczkę. Albo jakieś bagno. A te dwa tory to wydają się takie suchutkie.
Oj, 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 już. Nie wiem, który przycisk, który klawisz podnosi go. Enter chyba. Ok, czyli wystarczy kliknąć Enter i on chyba się powinien podnieść. No dobra, weźmy jeszcze te mistrzostwa, może zobaczmy, jak to się prezentuje, jak kilka aut będzie może na starcie. Quit. Yes. No i ostatnie weźmy, już tutorial nie będziemy klikać, ale weźmiemy sobie Championship. A tu mamy do wyboru. Aha, to jest tylko pierwsze, bo to pewnie trzeba kolejno jeździć i odblokowywać. Dobra, no to co, nie mogę tego? Dobra, za dnia. Jedziemy. Pokażcie, jak to się będzie. To tylko ja jestem znowu? Myślałem, że inne auta będą.
Take it easy through here.
Gazu tam, a nie powoli.
Ease your speed a little through here.
Już mnie troszkę przekręciło. I nie wiem, gdzie mam znowu jechać.
Good start.
Najlepiej w tłum.
Disqualified.
<laughs> A, to jest dyskwalifikacja. Ale ci ludzie tacy sztywni jak pachołki. Jak tektura taka trochę. <laughs> Ciekawiło mnie, co będzie, jak się w nich wjedzie. Czyli jakieś tam wykrywanie jest. Właśnie, a co tu mamy jeszcze za opcję do... A, tu można rozdzielczość jeszcze sobie zmieniać. Nie, to 640 jest ustawione. A to dajmy wyższą może. Czyli tu jeszcze coś można podciągnąć. Dobra.
Dobra, mamy tryb teraz chyba już faktycznie 800 na 600. No i tam chyba wszystko wymaksowałem, co się dało. Tak mi się wydawało przynajmniej. Jakiś ten dźwięk taki tu jest dziwny, trzeszczący jakby. No albo to tylko taki efekt specjalnie. Dawaj, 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 ślizgiem. Będziemy tu zaraz driftować na tych wzniesieniach, pagórkach. Gdzieś dojechaliśmy, jakieś budynki. No i tak właśnie wygląda nocna jazda bez celu. No w sumie cel jest, przewrócić auto. <laughs> No dobra. Także tylko tyle chciałem wam pokazać. No dosyć ciekawa gierka. Myślę, że może będę jej gdzieś tam co jakiś czas używał. Na przykład jako taki tytuł na koniec tych odcinków testowych. Jako jeden z 5. Po prostu odpalić grę, zobaczyć jak będzie działać na danym sprzęcie. Myślę, że do tego ta gierka się nadaje. No od czasu do czasu można sobie samemu troszkę pośmigać. Dobra, zatem dzięki za oglądanie tego odcinka. No i widzimy się w następnych. Cześć. Teraz jak stąd wyjść?